Siostra, brat, wszystko będzie dobrze, tak? Kiedy to do ciebie dotrze, poznasz smak, wszystko będzie słodsze. Jak cały popieprzony świat ci poprze. Złap chwilę słońca i się ogrzej. Ile to już lat, nieważne ile do końca. Minął czasu szmat, nasi ludzie ciągle są w grze i mamy więcej ognia niż góra ogniem plująca. Dawka piorunująca, zapalam jointa spontan, akcja porywająca. Gdy następuje kontakt, czuję jak się luzujesz i analizujesz. Dźwięki pompują to jak pompa producenci i M Cs po aortach. Wszystko będzie dobrze, bo już jest w porządku. Gdy wchodzę na beat, to jest hit, nawet bez prądu. Nie tracę wątku czy z oczu lądu, bo mam siłę, bo moi przyjaciele są tu i tam. I zaczynam od początku, wiem, że będzie dobrze nam. Trochę szaleństwa, sen, trochę rozsądku, plan. Kolejny piękny dzień i noc, yin i yang, wszystko ułoży się albo poukładam to sam. Zaczynam od początku, wiem, że będzie dobrze nam. Trochę szaleństwa, sen, trochę rozsądku, plan. Kolejny piękny dzień i noc, yin i yang, wszystko ułoży się, poukładam to sam.
Uwierz mi, nic nie może, nic nie może mnie zatrzymać, bo niczego się nie boję. Stroję myśli, a do tych dźwięków jestem panem duszy swojej.
Nic nie może mnie zatrzymać, bo niczego się nie boję, to jest dojeb.
Nie jest tak łatwo, jak mogłoby się wydawać. Oj nie. Ciągnie do hajsu, a jak nie ma ciągnąć? Skoro go nie ma, nie możemy przecież ciągle udawać, że jest dobrze. Nie ma zapasu sił chęci, zaczynamy się różnić. Przestajemy na tych samych falach nadawać. Wydaje się nam, że wiemy, co się święci, a to sprawia, że ręce zaczynają nam opadać. Dla jednych życie na ziemi to piekło, dla drugich to wymarzony Eden. Mimo że do celu jeszcze daleko, szczęśliwy jestem, że jak na razie dotąd doszedłem. Lata uciekają jak piasek przez palce. Cieszę się, że mogę powiedzieć kocham cię tacie i matce. Zaciśniętą mam pięść dla tych, co w ciągłej walce, dla tych, którzy odeszli, w górze dwa palce. O, nie łam się, będzie dobrze, wiem, łatwo powiedzieć, ale lepiej mieć nadzieję niż siedzieć i nic nie mieć. Chciałbyś